Cześć, witajcie z tej strony Brooule, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tekken 7. Powracamy do naszego mordobicia, 50 chyba już 5 albo 6 odcinka. No i powracamy również do Bryana, którym to ostatnio grałem w odcinku, dwa odcinki temu i powiem wam szczerze, że grało mi się bardzo przyjemnie pomimo takiej przerwy. No i zobaczymy, czy pójdzie nam równie dobrze jak poprzednim razem. Naszym pierwszym przeciwnikiem jest Armor King. Ranga chyba o jedną pozycję niższa od mojej. No zobaczymy, jak tam pójdzie. Oczywiście zapraszam do lajkowania i komentowania. Dobra, lecimy, słuchajcie, bez zbędnego pitolenia. O, nice, nice step. Ładnie. <laughs> Nie, nie to. Kurde mać. Dobra, mamy go. Pierwsza runda dla nas. Powiem wam szczerze, że czuję się bardzo pewnie. Ładnie. Mamy go. Druga runda dla nas. Powiem szczerze, że strasznie wolną reakcję ma przed tym lowem moim. Kurde, spaliłem. Aj! Mamy go. Elegancko. Dobra, jako że nie był takim złym przeciwnikiem, spróbujemy zagrać z nim jeszcze raz, o ile będzie chciał. Nie, przepraszam, on miał jednak rangę wyższą od mojej o jedną pozycję. Rany, tak dawno nie grałem, że już kurde zapominałem jakie rangi są w tej grze. No ale dobra, udało się go pokonać 3-0, słuchajcie.
Zobaczymy, jak tam pójdzie w dogrywce. A raczej w rewanżu. Taka spokojna ta gra była. Żaden z nas tak nie... Jakby to powiedzieć, nie parł do przodu, nazwijmy to. Co jest oczywiście... Nice, ładny step, naprawdę. Podobało mi się to. Ładnie wyczuł. Nie to! Nie to! Kurde, co on zrobił? Ja pierdolę, nie to chciałem zrobić, naprawdę. Ten arcade stick się mnie nie słucha. Znowu nie to chciałem zrobić. Wyszło, co prawda, ale naprawdę... I znowu nie to. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Ja nie mogę. A! Nie! Arcade sticku, co ty robisz? Znowu nie to! No. O co tu chodzi? Naprawdę, no... Nie wiem, coś odpierdala, albo coś źle klikam, albo nie wiem, co jest grane. Ale naprawdę, no... Nic nie wychodzi. Dobra, przynajmniej to pokonaliśmy go. Ale naprawdę, no... Masakra. Nice. No nie, znowu nie to! Oh. Dobra, udało się go pokonać.
Oj! Ładnie, ładny hopkick. Kurwa no! Dobra, mam go i tyle. Kurde, za każdym razem coś mi nie wychodziło na tym arcade sticku. Nie wiem, co się dzieje i naprawdę strasznie mnie to irytowało, bo gdybym to przegrał przez to, to bym naprawdę się wściekł. Ale naprawdę, no, w każdej rundzie coś mi nie wychodziło, nie? Tragedia, powiem wam, tragedia. I to nie, że jestem pijany, bo nie jestem, ale kurwa... Dobra, przepraszam was za te bluzgi, ale no... Koleś się nie poddaje, widzę, no i dobrze. Nice. Nie, kurna, prawie. Ale dobra, no nie było tak źle. Słuchajcie. Ładne tego. Wave dashe. Aj, dobra. Po mnie. <laughs> Widzę, że bardzo spokojnie gra. Dobra, trzeba mu teraz trochę poprzeszkadzać. Oj, oj, oj. Nice. Ładna wyczutka. Co on robi? A! <laughs> O rany. Ach, to zakończenie Armor Kinga jest po prostu genialne, nie? Dobra, spróbujemy jeszcze raz, ile będzie chciał gościu. To będzie ostatnia gra Bryanem.
Niezależnie od tego, czy wygram, czy przegram, ostatnia gra, słuchajcie, lecimy na Devil Jina chyba, bo powiem szczerze, że też mam ochotę sobie tą postacią pograć. Trochę. Zobaczymy, jak tam nam pójdzie. Powiem wam, że uwielbiam grać postaciami z rodu Mishima normalnie, to jest coś pięknego. No i taki nam bilans 10 gier, kurde, zepsuł. Mógłby być wygrany. No ale dobra. Ładnie. Teraz się nie dam. <laughs> Wow, ale to wyczuł znowu skubany. Ah! Trochę mnie skoło tymi wave dashami, powiem szczerze. Ah! No zostaw mnie! Jedź! Jak ja to mogłem zjebać? Jak ja to mogłem zjebać? Jeszcze to było moje już. Kurwa, nie skacz mi downie. Sorry. Mówię do mojej postaci. Czemu on mi skacze? Pierdolę, chyba muszę przestać grać tym Bryanem teraz, bo zaczynam się denerwować tylko. I znowu mi skacze. Co jest? No <laughs> naprawdę nie wiem, co jest grane. Co ten arcade stick mi wyprawia, nie? Wow, tego się nie spodziewałem.
Dobra, nie gram tą postacią, nie wiem, co ten arcade stick robił. Naprawdę, no, skakałem jak małpa, nie? W niektórych momentach. Wypierdzielam z tej postaci. Było 2-2. I naprawdę, no uwierzcie, no kurwa, nie wiem, co jest grane, nie? Ale naprawdę, no, postać robiła mi to, nie to, co chciałem.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7.
Dobra, idziemy na tego Devil Jina, mam nadzieję, że będzie lepiej, nie?
Devil Jin.
Devil Jin. Wave dashe ładnie wychodzą. Patrzcie tylko na to, tyk, tyk, cyk, cyk.
Challenger.
A mam nadzieję, że tak będzie fajnie też w grze. A nie, że postać będzie mi skakać jak jakaś małpa.
Next battle.
Fajnie by było, gdyby dolosował mi tego samego, ale chyba nie, to jest zbyt duża chyba rozbieżność rank. Heihachi, Bob B. Jaką on ma rangę? On ma rangę wyższą od mojej, na pewno. Ale nie wiem, czy o jedną, czy o dwie pozycje. Koleś grał to, żeby się utrzymać w randze, także może być ciekawie. Także to będzie walka rodzinna, <laughs> nazwijmy to. Dobra, zaczynamy, kochani.
Round 1. Fight.
Nice.
KO. Round 2. Fight.
Nice. Czy to wejdzie? Weszło, dobra, po nim. Także mamy 2-0.
KO.
<coughs>
Round 3. Fight.
No i pięknie, mamy go. <clears throat> 1200 punktów.
You win.
No i gość spada. Do jakiej rangi nie wiem, bo nie wiem, czy będzie chciał wziąć rewanż. A mam nadzieję, że będzie chciał. Aby się zrewanżować. Będzie chciał oczywiście, że tak. On chyba będzie miał teraz rangę taką samą co ja. Tak jest. Overlord.
Round one. Fight.
Nice. Dobra, mamy go.
KO. Round two. Fight.
Nice. Jeżeli to wyjdzie, to będzie po nim. Powinno być po nim. Mam nadzieję, że tak. Że to wejdzie do końca. Tak jest! Jeszcze to wygrałem, Boże. Jaki fart.
Round three. Fight.
Aj. Aj.
KO. Round four. Fight.
Powiem ci, że robi się walka ciekawa. Wejdzie? Mamy go chyba. Tak jest.
KO.
<laughs> 1900 punktów.
You win.
Także spróbujemy, słuchajcie, ostatnią walkę. Niezależnie od tego, czy wygram, czy przegram, kończymy.
Get ready for the next
<clears throat> Póki mamy dobrą pasę, żeby później wstydu nie robić. Let's begin.
round 1. Fight.
Kurde, trochę poznałem jego styl gry. Nice. Oh.
KO. Round 2. Fight.
Dobra, mamy go.
Round 3. Fight.
Wow. Ładnie. Nie! Dobra, przeczekaliśmy to, jakoś się udało.
Round 4. Fight.
Aj, dobra, będzie. Ach, myślałem, że perfekt będzie. Dobra, nieważne.
Final round.
Ostatnia runda, trzeba to wygrać.
Fight.
Ładnie. No nie! Ale to zjebałem! Ja chciałem Rage Arta skorzystać, a nie z tego. Boże. Dobra, jeszcze raz. To było, kurde. Ja mogłem to wygrać, rozumiecie to? Mogłem to wygrać, tylko mi się klawisze popieprzyły. Bo zamiast zrobić Rage Arta, to zrobiłem. O Jezus, dobra, nieważne, nie było tematu. Przegrałem wygraną grę. <laughs> Ten fakt mnie tak wkurzył, że musiałem wziąć rewanż.
Round one. Fight.
Dobra, mamy go. Bez zabawy, gościu, teraz.
Round two. Fight.
Aj. Znowu to samo robię. Czemu?
KO. Round three. Fight.
Nie! A, już to miałem.
Round 4. Fight.
Wyczuł teraz, skubany. Nie!
KO.
O, robi się ciekawie. A raczej nie ciekawie. Dla mnie. Dobra, mamy go. 1900 punktów, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał, jeżeli tak łapkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Tekken 7 i nie tylko. Do zobaczyska, kochani. Trzymajcie się i cześć!